No witam serdecznie. Często mnie się pytacie, jak połączyć się z aniołami, jak połączyć się ze źródłem, jak wejść w taki stan relaksacji. Dla Was właśnie napisałam i nagrałam medytację z moim głosem, relaksację w koherencji serca. Wtedy, kiedy wchodzimy w taki stan właśnie rozluźnienia, kiedy wchodzimy w stan koherencji, kiedy właściwie wysyłamy wtedy intencję, możecie ją u mnie nabyć, a tutaj pisze jedna osoba właśnie po wysłuchaniu. Witam serdecznie, kochana Kasiu, i znowu moje życie toczy się cudownie po słuchaniu koherencji z Twoim głosem. Dziękuję z całego serca, moja najkochańsza, kochana Kasiu. <clears throat> Często potrzebujemy takiego wprowadzającego głosu, tego, żeby nas wprowadził w taki stan relaksacji, w taki stan właśnie, kiedy możemy spotkać się z naszą wyższą podświadomością, z naszymi cząstkami duszy. Jeżeli chcecie otrzymać tą medytację w koherencji serca, spotkanie z Twoją duszą, napisz do mnie na priv. Zapraszam.